I pierwszy w tych dniach lipcowych gość trzydziestoletniej Polski, sekretarz generalny Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego Leonid Breżniew. Obecność radzieckiego przywódcy jeszcze jednym dowodem serdecznej przyjaźni narodów radzieckiego i polskiego, szacunku i uznania dla naszego dorobku, dla ludowego wojska polskiego. Świadectwo wspólnych interesów narodowych i klasowych.
Rosjanie zupełnie panowali nad Polską. Polacy nie mieli właściwie żadnej autonomii. Mieli w sprawach nieważnych dla Rosjan. A jeżeli chodzi o sprawy e, politykę zagraniczną, politykę, monopol partii komunistycznej, e, wojenne działania, wszystko zależało kompletnie sto procent od Rosjan.
Proszę pamiętać, że przez okres całej Polski Ludowej w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych widać to bardzo dokładnie, cały sektor wojskowy, wszystkie sprawy dotyczące budżetu, funkcjonowania armii, uzbrojenia, spraw kadrowych e, e, załatwia wąskie grono wojskowe z, z Komitetu Obrony Kraju, które jakby wykonuje bezpośrednio polecenia sowieckie, a na posiedzenia rządu docierają wyłącznie przygotowane już gotowe dokumenty do podpisania. Ten cały pion wojskowy z Jaruzelskim jest po prostu poza strukturami państwa polskiego, po prostu.